Amerykański Departament Obrony wydał dotąd osiemdziesiąt milionów dolarów na skonstruowanie superkombinezonu dla amerykańskich żołnierzy, takiego jaki nosił Iron Man w filmie Iron Man, czyli Człowiek z żelaza. Ten superkombinezon ważyć ma około sto kilogramów, z czego dziewięćdziesiąt procent wagi to są baterie zasilające. Mimo że Iron Man to jest postać z komiksów, amerykański Departament Obrony uważa, że sprawa jest jak najbardziej możliwa do zrealizowania, ale potrzebują <laughs> miliard dolarów, żeby ten Iron Man już nie tyle fruwał, co chodził. To jest tylko jeden z przykładów marnotrawienia społecznych pieniędzy przez rząd Stanów Zjednoczonych, które zostały zawarte w corocznym raporcie senatora Toma Coburna. Ta lista jest długa i nieraz komiczna. Rząd Stanów Zjednoczonych wydał piętnaście tysięcy dolarów na poszukiwanie grobu Czyngis-Kana, dziesięć tysięcy dolarów na to, żeby oglądać, jak szybko odrasta trawa, sto siedemdziesiąt jeden tysięcy dolarów na to, żeby nauczyć małpy grać w kasynie, osiemset tysięcy dolarów na grę wideo, której zadaniem było to, żeby przekonać dzieci do tego, żeby jadły warzywa, czterysta tysięcy dolarów na masowanie nowozelandzkich królików po wysiłku, żeby zobaczyć, jak szybko regenerują siły. W innym badaniu oni wydali, rząd Stanów Zjednoczonych wydał czterysta tysięcy, przepraszam, osiemset tysięcy dolarów na to, żeby zbadać, ile tlenu zużywają pumy, czy też pantery, wtedy, kiedy są w akcji, a kiedy są w stanie spoczynku. Żeby to zrobić, złapali to zwierzę do klatki, wsadzili, tam wsadzili także bieżnik, taki jaki macie Państwo na siłowni, kazali pumie po tym biec. Problem był taki, surprise, surprise, że puma nie chciała po tym biec, więc zajęło im osiem miesięcy nauczenie pumy biegania po bieżniku. Dlatego macie Państwo cenę dziewięćset tysięcy dolarów za eksperyment. Największymi firmami, które marnotrawią społeczne pieniądze, to są NASA, która eksplodowała rakietę na starcie, i Pentagon, czyli amerykański Departament Obrony. NASA zbudowało wyrzutnię rakiet za czterdzieści cztery miliony dolarów, ale potem okazało się, że nie ma już takich rakiet, które mogły z tej, z tej wyrzutni startować. Pentagon natomiast, amerykański Departament Obrony, zbudował dwadzieścia samolotów dostawczych dla Afganistanu, ale potem okazało się, że nie ma części zamiennych. W związku z tym sprasowali te wszystkie samoloty na żyletki, koszt dla państwa pół miliarda dolarów. W innym przypadku amerykański Departament Stanu zbudował strony w internecie za trzy miliony dolarów, żeby przekonywać muzułmanów do tego, żeby nie wstępowali do kalifatu. I wreszcie rząd Stanów Zjednoczonych sfinansował badanie, w którym zebrano sto par, które pozostawały ze sobą w związkach partnerskich, dali im lalki voodoo, żeby nakłuwali te lalki za każdym razem, kiedy ktoś jest niezadowolony z partnera. Okazało się, że ludzie kłuli te lalki voodoo wtedy, kiedy byli głodni, częściej niż wtedy, kiedy byli syci. Co potwierdza stare polskie przysłowie, że Amerykanin, tak jak Polak, głodny to zły. Moja ocena tego jest taka. Gdyby dać zbudować taką lalkę voodoo w kształcie Baracka Obamy i dać to ludziom do kłucia, nie starczyłoby igieł, żeby to kłuć. Za Baracka Obamy administracja to jest potężna, olbrzymia armia, to jest dwadzieścia jeden milionów ludzi, to jest państwo w państwie, gdzie kwitnie niekompetencja, kwitnie korupcja i takie przypadki jak z tym człowiekiem z amerykańskiego Departamentu Ochrony Środowiska, który jak się okazało od sześciu do ośmiu godzin oglądał filmy pornograficzne na swoim rządowym komputerze w godzinach pracy i za to dostawał wynagrodzenie sto dwadzieścia tysięcy dolarów rocznie. Ronald Reagan miał rację, kiedy mówił, rząd nie jest rozwiązaniem problemu, rząd jest problemem. Ronald Reagan mówił jak jest. Mariusz Max Kolonko, Nowy Jork.